Że zrobię tego live'a. Jestem late. Generalnie to bardzo dużo rzeczy mam tutaj do powiedzenia. <clears throat> Jaki fajny widoczek. Dużo rzeczy mam do powiedzenia, ale też ja tak wyglądam. Siedzę tutaj w tym samochodzie już kilka dni i trochę to jest przemęczące, muszę przyznać, ale już się kończy to siedzenie. Będzie jutro rozładunek około rano i później, nie wiem tam jak to później się potoczy. Generalnie tak się zastanawiałem. Przede wszystkim już dużo rzeczy, nawet troszeczkę mi się przydało to siedzenie tutaj. Dużo rzeczy się też wyjaśniło. Trochę doszedłem do siebie, odpocząłem. W sensie, jeśli chodzi o to zmęczenie, siedzenie w takim pomieszczeniu, to <clears throat> jest jakaś taka troszkę inna forma zmęczenia, <clears throat> ale przemyślałem kilka spraw. Zaplanowałem nowe działanie. <clears throat> Ja tutaj zresztą wezmę, odwrócę teraz tą kamerę i zrobimy taki myk. Zaplanowałem sobie działanie, co dalej z tym wszystkim zrobić. I zacznę od czego? No to dobra, zacznę od tego, że na początku miałem tutaj robić live'a o jakimś tam, yy, wytłumaczę na przykład to, nie? Że zaplanowałem, że będzie live o yy, karma wraca, czy coś w tym stylu. Generalnie to, to dlatego, że takie akurat miałem przemyślenie wcześniej, yy, że w moim przypadku samo stwierdzenie, że karma wraca, jest bez sensu, bo tutaj, żeby powiedzieć, że karma wraca w tym przypadku, to ja musiałbym mieć ileś tam ofiar na swoim sumieniu i naprawdę jakiś być mega, mega jakimś takim, nie? No nie ma to sensu, no zastanów, no powiedzmy sobie szczerze, nie? Że <clears throat> biorąc pod uwagę całą tą, tą stradę i tak dalej, to, to, to jest bez sensu, to jest takie pierdolenie głupot, nie? I to zresztą nawet w tym przypadku można powiedzieć, że podważa w ogóle to, że to już jest piętnaście lat, to podważa yy, sens yy, karmy, nie? Samego tego, że to kiedyś jeszcze na początku to tak, takie były teksty, jakieś takie ten, <laughs> a teraz to już jest po prostu... Yy, i zresztą stwierdziłem, że to też strata czasu, trzeba się zająć jakimiś poważniejszymi rzeczami, a nie takimi głupotami, jakimiś karmami czy czymś. I jeszcze też tak właśnie chcę powiedzieć taką rzecz.
Techniczna rzecz taka, już yy, znalazłem wyjaśnienie na, yy, jeśli chodzi o yy, kwestię wyświetleń. Już wiem, na czym to polega. To jest, kurczę, yy, taka dosyć, można powiedzieć, dosyć yy, sprawiedliwy mechanizm algorytmu. I tutaj są jakieś takie próby przeszkadzania, blokowania czy coś, ale muszę przyznać, że to jest dosyć sprawiedliwy system tych live'ów tutaj. I taki mm, algorytm wyświetla mnie prawdopodobnie ludziom, gdzie jestem w danym obszarze, jak jakiegoś live'a robię. I na przykład jak przejeżdżam gdzieś przez jakieś miasto, czy ten. I też jest na przykład, żebym się uczył angielskiego, czy ten, czy... Bo mm, w Niemczech prawdopodobnie wyświetla mnie ludziom, tak na pierwszy strzał wyświetla po prostu Niemcom. Ja musiałbym po angielsku mówić, yy, <laughs> tłumaczyć, co się dzieje, czy ten, nie? I, yy, i też to wyjaśnia w ogóle, dlaczego w danym momencie będzie oglądalność, w danym nie. Na przykład jak jest jakaś akcja, przejeżdżam koło jakiegoś miasta, tak, koło Tarnowa przejeżdżałem w Polsce i tam w ogóle weszło ileś tam tysięcy osób, czy ten, jak na przykład gdzieś tam przejeżdżam i yy, zaczyna ten algorytm to podrzucać, część tego tłumu też wie, o co chodzi, oni wchodzą, zaczynają patrzeć, co się będzie działo i tak dalej. To jest troszeczkę taki mechanizm obcego, że jest obcy gdzieś tam i że ludzie zaczynają wchodzić, patrzeć, co będzie robił, co się będzie działo i tak dalej, że, że, że jest jakieś podejrzenie i ten, ten mechanizm się tak nakręca i przez to też y, tyle wyświetleń. Tu na przykład Niemczech, załóżmy, że będzie podrzucać to Niemcom, oni będą wchodzić, będą widzieć, że ktoś coś gada, nie będą rozumieli, co on mówi w ogóle, nie? I po chwili będą wyłączać i co chwila ktoś będzie wchodził, wychodził i nie uruchamia się na przykład tutaj ten mechanizm, czy w różnych tych. Już yy, <clears throat> no, bardziej zrozumiałem, na czym to polega i tutaj na przykład w moim przypadku, jak prowadzę te live'y, nie za dużo jest takich osób, które jakoś tak regularnie wchodzą czy ten, nie ma tutaj takiego mechanizmu, jeśli chodzi o sposób prowadzenia, jakiś, utrzymywania jakiejś konwencji, jakiejś tam, jakiejś tematyki, czegoś takiego, żeby podtrzymywać widza. Nie ma tych mechanizmów tutaj, nie? Bo tutaj jest coś takiego, ktoś wchodzi i patrzy, czy jest coś, jakaś awantura albo coś, czy jest jakiś y, coś ciekawego i, y, i to decyduje, nie? Y, W większości przypadków to, to nie ma, tylko jest jakieś takie tłumaczenie moje i ten. Ja sobie robię często na przykład jakieś takie filmiki dokumentalne, czysto dokumentuję, znaczy dok- takie archiwalne, o, archiwalne, że sobie archiwizuję jakieś tam sytuacje, gdzieś tam sobie coś po prostu opisuję i to nie, nie no to, to w większości przypadków to nie będzie atrakcyjne, czy nie będzie budować jakiejś takiej wielkiej publiczności.
No dobra, to odnośnie tego. Druga rzecz odnośnie tego, bo na końcu powiem, na końcu powiem, jaki mam plan generalnie. <clears throat> Co dalej zrobić, jak dalej to wszystko potoczyć, bo już sobie to obcykałem. Bardzo prosty plan. I tylko, że zaraz, jeszcze wcześniej chcę sobie właśnie to powiedzieć, jeśli chodzi o to, co tutaj zostałem, bo ja taką rozkręciłem troszeczkę taką aferę, nie? I chcę wytłumaczyć też trochę to. No nie da się tak, żeby wkręcać mnie w jakiś taki sposób. To już lepiej jest powiedzieć wprost czy coś, niż jakieś takie dziecinne wkręcania. <clears throat> Osoby, które są w pewnym sensie nie są inteligentniejsze, jakieś takie bardziej, co mi się wydaje na przykład, że są sto razy inteligentniejsze i traktują mnie jak jakiegoś debila, że sobie wkręcą mnie i ten. Chociaż przyznam szczerze, że nie zajarzyłem za początku, tylko ciekawiłem się, ciekawiło mnie, na czym polega myk i yy, widać było, że yy, te, te osoby zauważyły, że nie wiem, że święto jest na drugi dzień, nie? <clears throat> Ale generalnie to no, nie ma szans, no, na jakieś takie wkręcania. Yy, Ja to wytłumaczę tak troszeczkę w skrócie. Ja dowiedziałem się na przykład dzisiaj rano, że zauważyłem, że jeśli chodzi o telefon, nie, że jest taka, że, że zastanawiany, jest taka sytuacja, że ja się zastanawiam, jaki telefon by sobie może wziąć następny i dzisiaj rano dowiedziałem się, że historia się powtórzyła. Na początku, jak kupiłem S dwadzieścia, nie wiem, który to był rok, to był dwa tysiące dwudziesty drugi chyba, czy dwadzieścia jeden, nie, dwadzieścia dwa, jakoś tak. I było tak, że generalnie hmm, ja się wtedy dowiedziałem, że, tak, że tutaj A B W chyba jest, ponieważ było, oni normalnie razem ze mną ten telefon kupowali. Było, yy, widać było, że yy, te osoby, które mnie inwigilują, że nie podoba im się ten telefon, który mam dotychczas, ma niewystarczające jakieś takie dan- możliwości techniczne, żeby oni mogli rezydować w nim. I podpowiadali mi, chcieli, żebym kupił inny telefon, mocniejszy, lepszy, żeby więcej czujników było, żeby oni... Znaczy, ja, no ja na początku nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi. Później, jak ja kupiłem ten S dwadzieścia, to ja robiłem coś takiego, że go na chwilę włączałem. Tam on był w ogóle zaktualizowany, on miał jakiś tam Knock, jakiś system zabezpieczeń, Knock Guard czy coś takiego, nie?
I oni przez ileś tam tygodni nie mogli się do niego włamać i nie mogli sobie poradzić z tym. <clears throat> I normalnie wpisali mi o tym, wszystko w ogóle taka była narracja, wiedziałem, co się dzieje i oni w pewnym momencie, że A B W wydaje, to można sobie sprawdzić, że wydaje komunik, wydaje jakiś tam certyfikat dla y, <clears throat> Samsung, y, Knock, jak, nie, jak, jakiś taki Guard, czy, czy nie pamiętam, Knock, czy coś takiego jak się to nazywa. Nie pamiętam tej nazwy, nie chcę mi się teraz sprawdzać, no to jest nieistotne, no tak podaję tak przy, przykładowo, nie? <clears throat> I że oni też będą coś tam, później za jakiś czas się dowiedziałem, że oni jakąś yy, załatwili jakąś umowę, że rząd coś tam, jakąś współpracę podejmuje, czy coś tam jakiś tam, nie? I później okazało się, tak też dowiedziałem się, że w ramach tej współpracy, tego wszystkiego, dostali po prostu tryb wejście stuprocentowe do mojego telefonu i od tamtej pory zaczął się, na początku tak wesoło, żarty, że fajnie, że pomogli telefon wybrać i tak dalej, a później zaczęły się tortury i teraz są już żarty <clears throat> właśnie takie skastrowanie czy jakiś ten. I to ja y, głównie zostałem y, wykończony za pomocą tego, tej całej akcji, która się zaczęła niepozornie, żartobliwie. Później całą procedurę oglądałem normalnie, jak oni to wszystko robili i później <clears throat> y, zacząłem być torturowany za pomocą tego wszystkiego, nie? I teraz jeszcze chcę dodać taką rzecz, że to nie jest tak, bo ja to też przestudiowałem dokładnie, to nie jest tak, że tu tacy ludzie są bardzo źli w tych służbach, potwory, że torturują czy coś tam. Nie, wiecie co? Jak się tak patrzy na to, na te kilka lat, to... Yy... Tylko zaraz, to jeszcze tak przypomnę, że to był... Nie wiem, czy to... <clears throat> Który, nie pamiętam, który rok ten telefon kupiłem, jeszcze musiałbym sprawdzić, bo nie wiem, czy chyba złą datę podałem, ale w każdym razie oni, zwykli ludzie, jacyś tacy ludzie, no ten, tylko że tak, proza życia codziennego, że o, ja oglądam reklamę i tam się ktoś tam patrzy na przykład jakiś miał wniosek, albo na przykład czy ja jestem gejem, czy nie, czy, czy komuś tam, ktoś tam, że na przykład nie lubi gejów, czy i stwierdził na przykład, że jestem, albo że coś tam powiedziałem na kogoś, ktoś tam znajomy kogoś i tak dalej, ten doniósł temu i ciągle awantura, i ciągle jakieś takie, i co chwila jakieś uspokajanie, i co chwila ten, i co chwila jakiś pretekst, albo ktoś gdzieś przez jakieś miasto przejeżdża, a to ktoś atakuje, a to ktoś ich podpuszcza, a to tam któryś tam zły dzień ma, a tam ktoś znowu faktycznie jest jakiś złośliwy, nie? No proza dnia codziennego, życia codziennego i to wszystko razem z tym smartfonem, możliwościami, ciągłym monitoringiem, ciągłym spowodowało, że po prostu zostałem zmasakrowany.
I teraz ja się dzisiaj rano dowiaduję, że tak, żebym kupił Samsunga Pixela, że, to, że oni też jakiś certyfikat dali i że też załatwili już, bo też się interesuję tym Google i też tutaj wchodzę i też program, programuję w tym Google, nie? W tym yy, Gemini. I już, i już ja widzę, że już weszli, już po prostu jest, jak będę grzeczny, to mi dadzą programować, jak nie, już mi do, dozuję jak wychowawcy, ile mogę, a o której godzinie, a, ten, a tu nagle, na przykład jak jest godzina szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, jak już wszyscy wracają do domu i tam piwko piją, to już zaczyna się zacinać gdzieś tam, znaczy zaczyna, zaczyna się, żarty się zaczynają. Już te, yy, ten, nie? Później znowu muszę czekać, wyłączyć na przykład, czekać aż pójdą spać i tak dalej. I teraz jeszcze dzisiaj się dowiedziałem, <laughs> że już po prostu oni tam już całkiem weszli, że już, że mówią, że mi, już mi wyświetli, żebym sobie Pixel kupił, Google, telefon i tak dalej, nie? Chociaż to i tak, niezależnie od tego, jaki bym je kupił, to, to ten, już jakieś tam, wszystko, cała historia się powtarza i po prostu jak zobaczyłem to wszystko, to mnie osłabiło, nie? Mówię, ja pierdzielę, ale przy... I to, <laughs> jaki po prostu... I to życie pokazuje, że to nie jest tak, bo ja widzę, oni teraz nie, nie są w ogóle ani złośliwi jacyś, ani w ogóle ten, częściowo tak jakby troszeczkę próbują kulturę zachować czy coś, ale ja wam powiem, że życie pokazuje, że ta proza życia codziennego spowoduje, że wszystko będzie i tak psute, i tak niszczone, i tak będzie po prostu tak teraz proza życia codziennego, że będzie sytuacja taka, że święto, że trzeba będzie podjąć decyzję, kto zostaje, kto ten, trzeba będzie znaleźć rozwiązanie, a rozwiązanie wiadomo jakie będzie i tak dalej, nie? Albo na przykład podam przykład, że na przykład yy, będę programował, nie? I sobie będę jakiś tam program robił gdzieś tam w wolnych chwilach i, i będą się przyglądać, nie? I na przykład któryś tam, przykład podaję, taki najbardziej neutralny, i yy, któryś z ekipy nie będzie lubiał gejów na przykład, nie? Że on będzie miał problem z gejami. I teraz będzie reklama jakaś, że będzie jakiś chłopak ładny na przykład i ja się na przykład zestresuję i on stwierdzi, że jestem gejem i on mi zatnie wtedy znowu tę aplikację. Czy to zablokuje to otworzenie tego na przykład. Yy, a, a jak, w jaki sposób ja mam udowodnić, czy jestem, nie jestem na przykład, yy, czy jeżeli to będzie na przykład zwykły, prosty człowiek, który za pomocą jakichś błędnych mechanizmów, błędnego sposobu myślenia, czy jakiegoś zinterpretuje na przykład zwykły stres, czy coś w tym stylu, nie? Akurat on, on tak, tak, teraz mieliśmy do czynienia przez ileś tam lat na przykład, nie? Bo teraz widzę, że wszyscy uspokoili się i już wszyscy zdali siana, bo prawdopodobnie tam jakaś informacja chyba poszła, że, że, że to zostało udowodnione naukowo, że nie, nie jestem, nie? Bo <clears throat> już widzę, widzę to potem, że sobie odpuścili i nawet jak ktoś tam gdzieś jakieś żarty robi, ale to już takie czyste żarty, że yy, Chodzi o to, że to jest takie, zawsze się znajdzie powód, zawsze po prostu ktoś jaki, jakiś będzie miał problem. Zawsze ktoś będzie ten, jakiś miał coś, coś ten. Nawet jeżeli nic nie powiem, nic nie ten, to się na przykład spojrzy gdzieś czy coś, nie? <clears throat> No i to jest yy, dzisiaj yy, <laughs> znowu po prostu powtarza się cała historia i trochę mnie to wszystko zaskoczyło, że znowu po prostu, że to po prostu jest niesamowite, nie? Ale dobra, okej. <clears throat> Nic, zobaczymy. Yy, Ja teraz trochę posiedziałem, przemyślałem wszystko i myślę tak, ja i tak po prostu dalej będę robił swoje, niezależnie od tego, jak się to dalej tam potoczy, czy yy, ja, yy, no, niezależnie od wszystkiego, nawet jakbym tam miał zmieniać pracę, czy nawet jakbym miał, yy, nie wiem, dalej jakby przeszkadzali, czy dalej będę jechał i dalej będą wszyscy tam, czy yy, to ja się skoncentruję na swoim celu, tylko że zrobię tak, zakończę sobie teraz tą aplikację, spróbuję to domknąć, tą obecną, co robię, doprowadzić w takim przyspieszonym tempie do fazy takiej, do takiej użyteczności, żebym mógł po prostu tego używać. Gdzieś tam sobie to włączę, żeby to to chodziło i, i sobie to testowało w jakiś tam sposób. Na różne sposoby będę co najwyżej w, po prostu ją uodparniał tą aplikację, żeby na przykład w razie za, blokad jakiś ona przeczekiwała, ponawiała połączenia, żeby ona przechodziła w jakiś taki tryb przeczekania i tak dalej. No sobie po prostu tam różne jakieś takie rzeczy za, y, y, w tej aplikacji dodam, różne takie zabezpieczenia, ale <clears throat> ja zacznę robić nową aplikację i to zacznę ją robić normalnie tutaj na tym kanale. W sensie nie będę kodował tutaj na tym kanale teraz, czy ten. Generalnie to powiem tak, że uważam, że <clears throat> obecna formuła tego, tego kanału, yy, takie skarżenie się, latanie, wrzask, jakieś takie awantury, że to się wyczerpało. I wobec czego yy, postanawiam zrobić upgrade i yy, zmienię formułę właśnie tego wszystkiego na tworzenie aplikacji, którą będę robił, przeznaczając na sprzedaż. Ja sobie ją możliwe, że wrzucę do, na początek do sklepu. <clears throat> Gdzieś tam to są takie sklepy, gdzie można, gdzie może twórca zamieścić za darmo aplikację. Już wszystko się dowiedziałem. Wiem, że mogę do kilku tysięcy miesięcznie zarobić bez, bez jakiejś wymuszeń działalności, że jakaś tam jest taka forma, że wystarczy, że będę prowadził po prostu jakieś tam w zeszycie nawet mogę prowadzić taką prostą rachunkowość i tak dalej. Już wszystko to, to wiem i że to nie ma problemu z tym, jest tylko kwestia pomysłu. I teraz <clears throat> Jaki pomysł na przykład ten. Teraz właśnie tak pomyślałem, że jaki pomysł? Pomysł właśnie jakiegoś takiego walki, czy takiego przeciwdziałania, czy jakiegoś takiego <clears throat> z tym właśnie inwigilacją, z tym, z tymi problemami, z czym mam, z czym miałem do czynienia tutaj, co my tutaj mamy, nie, że jakieś takie właśnie ingerowanie w prywatność, przeszkadzanie, dokuczanie, jakieś takie różne ten. Nie wiem jeszcze <clears throat> za bardzo, co to do końca ma być, nie? Ale już mam taką pierwszą właśnie koncepcję, że coś takiego zrobić, żeby chroniła bezpieczeństwo, pomagała w jakimś takim, w jakiś sposób radzić sobie z tym, czy nie wiem, no może, może jeśli chodzi o jakieś takie security czy coś, to może będzie za, zbyt trudne do realizacji, czy ten. <clears throat> No ale coś pomyślę, muszę coś myśleć. Właśnie wcześniej kiedyś tak myślałem też, <clears throat> że jakbym miał możliwość i ten, kiedyś w przyszłości to bym się zajął czymś takim, żebym na przykład sprzedawał, tworzył jakieś takie urządzenia, czy aplikacje, czy jakiś taki sprzęt, który by pomagał w prywatności, żeby po prostu to wszystko, co mnie spotkało, żeby pomóc innym uniknąć tego i ograniczyć jakieś takie problemy, czy ten. <clears throat> Taką, takimi rzeczami chciałbym się zająć, nie? Jakbym miał jakąś taką firmę robić. <clears throat> I spróbuję właśnie jakąś taką aplikację robić. No tyle, tak. I po prostu na bieżąco będę na przykład tylko <clears throat> na początku, jak, zro-, jak będę robił sam szkielet czy coś, to nie, to nie, no to nie będzie dało rady. No tylko będę tam mniej więcej relacjonował, jak idą prace. Ale dopiero jak ja tutaj już inaczej zrobię, <clears throat> tym razem będę budował już, jak zbuduję cały szkielet, schemat, tak jak teraz mam na przykład w tej, w tej jednej, w tej jednej aplikacji, tej swojej <clears throat> w obecnej wersji. Nie wiem, czy przypadkiem nie wezmę tej nazwy, tamtej aplikacji nie zmienię jakoś, a, a tą teraz nazwę, tak, tak się to nazywa, bo to jest dobra nazwa do tego nowego projektu, a jeśli chodzi o tamten tradingowy, to to bez sensu jest, to jest takie na siłę dodane, <clears throat> nie, nie ma to żadnego sensu, bo to tak właśnie taką nazwa jest teraz wspierająca, jakaś taka nazwa, y, która bardziej pasuje do takiego projektu. Mam też wykupioną domenę do, na, na tą stronę i y, jeśli chodzi o tą nazwę i tak dalej, i to y, wydaje się właśnie wszystko się dobrze komponuje. Jak opakuję tą aplikację interfejsem graficznym, jakimś takim, to wtedy, wtedy zacznę to prezentować, pokazywać już dalsze ulepszenia i po prostu będę, y, zmienię po prostu to, tutaj tą wizję lokalną w ten Jakiś taki sens po prostu bardziej nadam temu, bo spróbuję jakoś to na siłę przeciągnąć. Wiem, że tutaj po prostu będę po prostu wyprowadzany z, z równowagi i że yy, ciężko będzie ten, ale jeżeli bym tak na chamca już to przetego to wdrożył, no to to jakoś to już pójdzie. Bardziej to już będę, <clears throat> będzie to może przejmowało bardziej tak jakby ten, nadawało kierunek temu wszystkiemu, co tutaj się mówi i, i co tutaj się w ogóle robi, żeby się nie, żeby cały czas nie zajmować tak tymi głupotami, ale też przy okazji zostanie to zagospodarowane, bo całe doświadczenie, te wszystkie różne oskarżania, te jakieś przeszkadzania, dokuczania, ten cały ten, to jest w sumie jakaś wiedza, jakiś kapitał, który <clears throat> jeżeli bym zaczął taką aplikację tworzyć, to <clears throat> mógłby zaprocentować, miałby sens, to miałby to sens, bo można by to jak, w jakiś sposób spieniężyć, bo wiem jak, wiem po co, na co, wszystkie różne aspekty, jakieś tam, yy, mam tutaj po prostu można <laughs> powiedzieć, że jeśli chodzi o, o tę kwestię, to mam zbadany rynek dokładnie i cały, cały marketing, cały w ogóle psychologię, yy, mechanizmy zachowania, reakcje człowieka yy, i tak dalej. <clears throat> Więc jest jedynie kwestia, żeby to po prostu jakoś zagospodarować, nie? Nie, nie musiałbym tutaj nawet wielkich researchów robić. <clears throat> A ciekawie, no możliwe, że będzie coraz gorzej i zacznie się pojawiać takie zapotrzebowanie na tego typu rzeczy, takie aplikacje jakieś. Tylko jeszcze teraz muszę sobie, jak skończę tego live'a, <clears throat> siąść i pomyśleć właśnie, jak to zrobić, w jaki sposób to zrobić, żeby to... No, podejrzewam, że z początku może jakiś tam pomysł będzie taki ogólny, a później dopiero w trakcie robienia, tak samo jak teraz miałem ten, że robiłem kolega, a później w trakcie robienia nagle wyszło jeszcze, zaczęło się od, od tam dwóch, trzech modułów, nie, może nie trzech, pięciu chyba, czy ten, a później się prawie dziesięć ich zrobiło, nie? I ten. Tutaj właśnie też coś takiego zrobię, jakoś to, no będę musiał właśnie siąść i mm, zaplanować to, żeby to nie przeciążyć tego projektu. No dobra, nic, no to, to, to tyle. To tak chciałem właśnie powiedzieć, yy, że coś takiego się wymyśli i będziemy wspólnie to robić. No i tutaj już będzie można dyskutować jakoś razem bardziej z ludźmi, czy coś w ogóle ten, coś, jakiś temat będzie, czy ten, nie, nie tylko, bo yy, jeśli chodzi o te, tak teraz do tej pory te dochodzenia, co trwają i te awantury i to narzekanie ciągłe, tylko czy zająć czym w końcu, nie?
No tyle. Nie, chodzi o to, że może się wydawać, że to nie będzie łatwe, ale y, ja już zrobiłem kilka takich aplikacji. Od kilkunastu miesięcy robię i y, dosyć dobrze mi to idzie. Aczkolwiek, no tak, faktycznie, jeśli chodzi o tą, tą branżę, ten temat i y, to wszystko zależy właśnie od pomysłu. Dobra, nic, na razie wyłączam i y, pomyślę, pomyślę z jakimiś konkretami wrócę i y, prawdopodobnie jutro, nie? I, i tam w zależności od tego, co wymyślę, to już tutaj będzie dalej dyskutować. No tak, wstępna taka, moja wstępna, wstępny live, żeby to tylko tak rozpocząć ten projekt. To, to na razie wszystkim.